Już zapomniałem. Sister Location to jest jedyny FNAF, którego nigdy nie przeszedłem. Przynajmniej do czwartej nocy. Albo piątej. Pamiętam, że zatrzymałem się na drugiej nocy, <laughs> bo nie mogłem przejść tego Funtime Freddy'ego. Exotic Butters. O! Exotic Butter. Axe Teen. Tak. Żyjesz tam? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O nie, to przecież to będzie ta noc, Boże. Dobra, to my tu zdechniemy na pewno.
O Boże, to jest to z Ballorą? Bredź, no przecież my tu zdechniemy, no ja.
Nie, Ballora to git. Gorzej z tym Nightmare Freddy, Funtime.
No nie, to nie jest git. To nie jest.
Z Ballorą to wystarczy nasłuchiwać.
O Jezu, japa.
Czemu ja słyszę podwójnie?
Mam przegłos.
No właśnie. Yeah. Oh, somebody's hanging around.
Ja dalej jestem na kucaku?
<sighs> Ballora. <laughs> A ja?
No ty nie, a ja jestem.
Jesteś taki niski strasznie. <laughs>
No właśnie nie wiem, o co chodzi, no.
Nie jesteś na kucaku, ale jesteś niski.
Nic nie widzę.
<laughs>
Nie wiem, kurde. Weź mnie
Kuźwa. O Boże, nie, to jest śmieszne.
nie pierdziel mi tu.
O Boże. A może wejść drugi raz i wyjść? Nie, już się nie da. <laughs>
Nie można. Zrób mi screena, jak wyglądam.
Myszka Miki. Myszka Miki vibe. Już ci wysyłam. <laughs> O Boże.
Jestem taki niski, no.
<laughs> O Boże. Ktoś tu nie dorósł. <laughs> Nie, bo ty się chyba w podłodze zbagowałeś po prostu.
Chodź to Circus Dzidziuś Audytorium.
Może ci się teraz Nie, nie naprawić się, bo ja już widzę, że ty się bagujesz w tych eventach. <laughs>
Taki długi łeb.
Przypomina mi się, jak grałeś myszką Miki. Znaczy tym, no. <laughs>
Za Xoxem grałem i się no weź, no czemu jestem w ziemi?
<laughs> Nie wiem. Ale jest to piękne. <laughs>
Drzwi.
O. Control shock.
Control Chuck. Nie działa.
Suddenly it doesn't work. I guess why. Ah, uwielbiam ten przegłos. Moje ulubione. Cześć, nigdy nie grać żadnego FNAFa i grać takiego FNAF kopa? Pierwszy, jedyna twoja styczność z FNAFem to jest takie coś.
Ty bredzisz?
No, czaisz, jakbyś nigdy nie grał FNAFa i to był jedyny FNAF, którego <laughs> zagrałeś kiedykolwiek. Mój też nie, ale czyjś na pewno. Motion trigger. Dobra, dawaj no. Halo, halo. Baby, już się możesz odezwać.
Ciekawe, jak my tam się mamy zmieścić. Zobacz, jakie to jest małe miejsce.
To ja... Nie, dla mnie spoko. <clears throat> Widziałem ostatnio shorta na YouTubie z tą voice aktorką. Ciekawe mnie, czy w trzecim filmie. No bo jak to ma być ostatni film i już się Circus Babies pojawiła w Pojawiła się w dwójce, nie? O, dobra.
Chowaj się lepiej, a ci był.
To patrz, musi się pojawić FNAF 3 na pewno. Może się pojawi FFPS, bo było to Dead Space, 3 to 1 i tam Henry coś gadał i zdechł. Sister Location się może pojawić i pewnie będą nawiązania do FNAF 4, jeśli pojawi się Sister Location, wiesz, ten dysk iluzji, bla bla bla. Więc 4, 4, bo pierwsza część to był po prostu FNAF 1, druga to FNAF 2, a jak tu dosłownie muszą być 4 FNAFy w trzecim filmie. Więc ja nie wiem, jak to ogarną w niecałe 2 godziny, ale ach, to będzie ciekawy experience.
Trzymaj te drzwi.
Nie muszę. One się same trzyma.
Zaraz.
A, nie patrz, nie patrz w oczy.
Trzymaj te drzwi, bo zaraz one zaczną ten.
Wiem, wiem, wiem.
Mówić.
No, no.
No już, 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 trzymaj, trzymaj.
Trzymam, trzymam. Nie zabiją nas. Damy radę. A, spokojnie. Jakieś oczko gdzieś tutaj coś. Fajnie, że widzę ten twój kursor. To jest spoko. O, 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 o! Nie, dobra, ale to jest też śmieszne, że w sumie <laughs> główny bohater, Mike, tam ile ma, nie wiem, 20-30 lat teraz i nie jest w stanie powstrzymać jakiejś dosłownie dziecki.
Dziecki.
Dziecki, no, no wiesz, te baby, te takie małe wersje. Dziecki dosłownie. Nie, nie jest w stanie ten. <laughs>
Bidy baby.
Tam, widy baby, zamknąć drzwi po prostu. She's watching us. No, zajebiście. Szkoda, że Ballora nic nie widzi. <clears throat> You will die.
Ujej, ale się zesrałem.
O! O Boże. Dobra.
O matko, tak się tam.
Nie. Później, później. Przy Freddym. Ty, czy jak...
Nie, na balorze.
Ej, czy w oryginale, jak giniesz przy... Dobra. Czy jak zginiesz przy Funtime Freddy, to masz checkpointa, czy zaczynasz całą noc od nowa? Już nie pamiętam. Chyba całą noc od nowa zaczynasz, nie? <laughs> No Boże, jak to głupio wygląda. <laughs> Dobra, lecimy. Co? Ja jej nawet nie słyszałem.
No właśnie mówię, no to jest bez sensu.
Ale lipa, ja pierdzielę.
Jakby ona, ledwo ją zacząłem słyszeć i już od razu zabiła, nie?
No, <laughs> bez sensu.
No mówiłem ci.
O, widzę, jak studenci. No, bez sensu, bez sensu.
Mówiłem ci, że to jest trochę stupid.
W normalnym FNAFie to jest jeszcze jakoś ten, ale tutaj? Roblox, napraw swoją grę. Monday, czy my tu będziemy pizzerię robić? Nie gadaj. Your time to shine. No nie gadaj, no nie gadaj, że będziemy pizzerię robić.
Pizzeria.
Ale co? Ja... Ciekawe, czy tu są też minigierki, ej. Jakie zarąbiste!
O kurde, zobacz sobie ten blueprint. Ale kurde, co jest? Ale się jaram. Ty też możesz kupować i wszystko? Ej, jakie fajne! Jakie fajne, co jest? Sponsor offer bierzemy. Wiem, że się nie opłaca, ale
260.
możemy kupić duck, coś tam. O, Midnight Motorist, dobra. Ja chcę w to zagrać, ja chcę w to zagrać, playtest. Ej, zagraj sobie, jakie fajne.
Zobacz, playtest.
Jakie zarąbiste. O kurde, przecież to wygląda lepiej niż oryginał. Jaki kozak. Ej, wielki szacun, że to dodali, nie?
Nie spodziewałem się.
Ja też nie. Myślałem, że od razu przejdziemy, wiesz, do Salvage Section i tego drugiego, Night Section.
Chciałem, żeby od razu po prostu night section.
No w sumie to nie jest Night Section, bo to się dzieje w ciągu dnia, ale no. Zarąbiście. Dobra, czekaj, tylko skończę tą minigierkę i lecimy. <clears throat> Dobra, ostatni lap. Play Duck Pon. Nice.
Daj mi, poczekaj.
Albo zagram jeszcze Helping Balony, bo jestem ciekaw. Ty tam, kurde, ej! Mogłem wejść do, wiesz, tej takiej dziury. I zobaczyć, czy tam się minigierka odpali.
No naprawdę.
Czekaj, playtest. Tyryry, tyryry, ty, ty. Ja chcę jeszcze zagrać Fruit coś tam.
Fruit Maze.
Fruit Maze. Ty, tyry, tyryry. Ty, tyry, tyry, ty, ty, tyry, tyry, tyry. Dobra.
No nie mam downa.
Co grasz?
W autka.
<laughs> Midnight Motorist, nocny motorzysta. Dobra. Dawaj mi jakieś boosty, dawaj mi jakieś boosty, bo ja tego w życiu nie przejdę. O, jest, dzięki.
No ominąłem to wejście do sekret minigierki, no way.
No właśnie, ja też. Zapomniałem.
No tyle kasy. Upgrade. Uuu.
Uuu, dobra. Robię tą minigierkę.
Ball pit, ja robię ball pit, ja robię ball pit. Czyli to jest trudne, what?
Gdzie są owocki? Halo? Tu są.
Zabiłem Helpiego.
<laughs> O nie.
Zagraj sobie w ball pit.
O, wygrałem, dobra. 1960, to musi być w ogóle jakaś data ten, bo w oryginale też tak jest.
No jak? Ej, zobacz.
Dobra, ball pit, lecimy. O Boziu, co to jest? Ty, trafiłem, trafiłem!
Dostałem 600, Boże.
Drugi raz trafiłem.
No i chyba nie trafi, no nie trafiłem.
Nie trafiłem, ale nie widziałem, bo się zbagował. <laughs> O nie.
Ja miałem tak, że niby powinien wejść, ale i tak zdechł.
Ty, zarąbiście. 3 na 4 razy trafiłem. 4 na 5. S? Dobra. Ty. Nie wiem jak ty, ale ja zawsze wolałem ten. <laughs> Wolałem część pizzerii niż no.
Tych nocy to ja w ogóle nie ogarniałem, jak byłem młodszy.
Trzeba robić.
Ja do dzisiaj nie do końca ogarniam, nie? W sensie wiem wszystko, jak to działa, ale to jest kurde takie.
Ja też do końca nie, ale no, wiedziałem już.
Dobra, wiesz co?
Patrz, pan Hipo jest. Czekaj, wezmę.
Dawaj lecimy. Night section.
No to.
Znaczy night, no dobra.
Finished.
Nie no, szacun, szacun. Fajnie, fajnie, fajnie.
Nie będzie salvage. Jest office.
Nie będzie. Aha, bo to jest pierwsza noc, gdzie nikogo nie ma, faktycznie.
Mój będzie.
Ale lipa, nie macie tu ze mną. Jesteś gdzie indziej.
Ja nie widzę w ogóle nic.
Jak gdzie ty jesteś?
Ej, ej, czemu widzę... Ej, jestem w tym, w naszej pizzerii, co zbudowaliśmy.
<laughs> Ej,
Ej, co się dzieje?
ja tu jestem sam.
Ej, ej, jestem, patrz, spójrz na Wenta do prawej, spójrz. Nie tego, nie tego.
<laughs> Ej, co jest? Coś stało z twoim skinem.
Widzisz mnie?
<laughs> Tak, widzę cię.
Widzisz mnie? Ej, nie mogę się Czemu tutaj jest?
Widzę cię i jesteś bez skina. <laughs> What?
No bredzisz.
What the hell? Coś się dzieje.
Czemu? Czemu?
Ej, kliknij Xa. Okej, ty możesz wyłączać rzeczy normalnie.
Dobra, to idę do naszej pizzerii, no.
<laughs> Co jest? Ale nie klikaj tej zetki, bo mi wyłącza kompa. O Boziu.
Potem, ej, spadłem poza mapę.
<laughs> Zdechłeś?
Po prostu zdechłem, po prostu zdechłem. A nie, jest!
O, dobra, jest, jest.
Ej, co jest? No, niezły bug.
To było boskie, to było boskie. Nosek działa, dobra. No nie klikaj tej Z. Musimy to zadanka zrobić. Nie, nie ma ich tu, nie ma ich tu, spokojnie. <laughs> Ja pierdzielę.
Przez twój łeb widzę ten napisy, zobacz.
Okej. Dobra. Unclog toilets. <laughs> Ach, tak. Co jest? Wróciliśmy tu? Ty! Można free roamować. Bathrooms. Odmutuj się. Dobra, ale można stąd jakoś wyjść albo coś. Halo? Do lobby? Nie, chyba trzeba wyjść z Roblox. O Boziu, ale ciemno. Nie, to tu był Donald Trump.
Widzisz mnie?
We
Boże, ale pamiętam, że to było trudne, bo ten enemy jest jakiś mega szybki, jakiś OP, nie wiem.
No, no. Dosłownie. Nie, to pamiętam, że już Puppet był chyba łatwiejszy niż ten basement walony.
No.
Jak on cię zobaczy, to tu już jest GG.
Ej.
Przegraliśmy, przegraliśmy.
Nie, ale on tu idzie. Kampimy tu, chuj.
Schowaj się, schowaj się. Czy on nas tu zobaczy?
Oby nie.
<laughs>
Ej, a to jest.
To fajnie, to fajnie.
Ej, weź try again, to jest w ogóle możliwe, bo on w ogóle ma jakieś wallhacki chyba.
To jest możliwe, ale
Dobra, chodź, od razu trzeba iść, tylko w drugą stronę od niego, chodź w lewo.
od razu idziemy i chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co my mieliśmy tu zrobić? A, survive.
Dźwignię, jak nie, dźwignię jakieś też mamy.
Nie, dźwignię to mieliśmy chyba kliknąć, żeby zacząć.
Ach.
O nie, jest tam, jest tam, jest tam.
To chodź za mną. Albo, czekaj, chodź.
Dobra, lecę.
Czekaj, zobaczymy masz światło i tu przeczekamy.
Jakbyśmy zaczekali i zobaczyli. No, no, no. O, latarkę też można włączyć. Może on światło widzi.
Nie, połączyłem przecież.
Nie, on jest tam daleko, widzisz? Chodź, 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 bo jak on nas zauważy tam z daleka, to przybiegnie tu.
Chodź za mną.
Może jak nam wydupcy.
Na końcu tam jest, chodź tu, chodź tu. Za mną.
No, no.
The hunt has begun.
The hunt has begun? Co ty gadasz? No i chu...
Ale czy ich
Nie, to jest bez sensu. Dobra, chodź tego popeta.
Jak my mam, jakby nie rozumiem, co my mamy zrobić, jak jest jakiś hunt.
<laughs> To jest bez sensu.
Co my mamy?
<laughs> O nie. O nie.
Co my mamy zrobić, jak jest jakiś hunt? No chyba was posrało.
<laughs> Dobra, chodź, od razu lecimy gdzieś.
Chodź tu.
Dupa tam, chodź tu, no. A, dobra, faktycznie.
Tu jest dźwignia. Tu.
On jest tam, chodź tu, chodź tu, szybko, szybko, szybko. <gasps> Jest dźwignia.
Ej.
Idzie tu. <laughs> Jesteśmy w dupie, to jest bez sensu.
No ale to jest niemożliwe, że on nas to zabije. Jak on nas to zabije, to to jest niemożliwe.
No, to idziemy grać papeta. Nie, dobra, przeszedł.
Ekran mi dudni.
Mi też. Ale chodź, on chyba już poszedł.
Tam jest, tam jest, chodź drugą.
Ciekawe, jak on jest też szybki, nie? Jak on nie biega, tylko tak o chodzi. Czy to jest ślepy? Nie. No i co, po prostu nas przybiegnie?
No tak, no po prostu nie zadyma.
Ej, to jest jakieś ścierwo, nie, dobra, nie, to jest bez sensu, nie, to jest bez sensu.
Ale nie rozumiem, ja <laughs> nie rozumiem, co mamy zrobić.
Jaki to ma sens? <laughs> Jaki to ma sens? Dobra, o co w tym chodziło?
Boss fight jest jakiś crazy.
Czy to były te, tak, to były te generatory.
Generator baterii. Nie rozumiem.
A czy tu nie mieliśmy jakiegoś flasha czy coś?
Flashlight.
Jest! Flashes 3 na 3.
Use flashlight, click.
<clears throat> Use flash, right click, toggle sprint i toggle flashlight F.
Czy musimy generatory musimy naprawić.
Zobacz, to jest to samo co basement, tylko możemy się obronić. Spoko.
Tylko do przejścia.
Jest tu.
No, flashnąłem mu w pysk.
<laughs> Ja też. Ej, żyję, żyję, żyję!
Flashnąłem mu w mordę.
Co jest? Ona mnie jumpscarowała i ten, <laughs> i nie umarłem.
Boże, jaki
<laughs> Ta gra jest po prostu piękna.
O bo.
<laughs> To może się wyłożę, żebyśmy jeszcze raz we dwójkę zagrali.
Są git, ale te nie wiem, hunty są jakieś bez sensu.
Tak, tak. FNAFy są spoko, ale to jest jakiś do dupy.
Co to jest?
Gdzie ona jest, no? Jak chce zginąć, to jej kurde nie ma. Chodź, chodź, chodź. Ale jumpscare.
Ale dźwięk jak zdechłeś był.
Ech.
Balokin.
Dobra. Lokin, lokin. Raw Power 9000. Nice. Zajebiście, że to tak prądem strzela, nie? Jakbyś nie w prawdziwym życiu tak ten, to... Chodź, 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 chodź. Gdzie ona była? Przepraszam bardzo, gdzie ona była?
No, dosłownie za tobą.
You are dead. Dzięki, wiedziałem. Dobra, się poobserwuję na tutaj lata. <clears throat> 10 generatorów? Jaja se robicie? O, ale przynajmniej masz skina normalnego. <laughs> Chociaż tyle, nie? O, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Trzy generatory w jednym pomieszczeniu.
Nie, przebiega dalej, dobra. 3? Nie, 2.
Trzy.
Faktycznie, 3, co jest? O, idzie, idzie, idzie. Nice. <laughs> Ta animacja też jest piękna.
Nie mam flashy.
O, fajnie.
To super, na pewno wygra.
Dobra, ona se poszła daleko, więc luzik.
Bo nawet sam zrobić bez flashy. To muszę ją zupełnie ominąć.
No.
O, dwa generatory. No, a już pięć mam tutaj, to szybko idzie.
To brzmi coś w stylu... Chcę przegonić Sonika. <laughs> O, jest, idzie do ciebie.
O, juju!
<laughs> Fajna gra, fajna gra.
Ale się zesrałem. O Boże.
O Boże.
Bullshit.
Dobra, dobra, teraz się uda, teraz się uda.
Animatronic Memories było git. Forgotten Memories.
Forgotten, no, no, no. Trzeba będzie kiedyś zagrać.
Był taki jeden tryb, gdzie był mega fajna mapa była, pamiętam.
Ta, basement.
Ale nie, basement?
No basement, tam co były nightmary.
No.
O, jest generator, patrz.
Nie, nie mówię o tym, mówię o innej, bo ja nie wiem, czy to nie, nie.
Ej, to ty zrób jeden, a ja zrobię drugi. Nie wiem, może pewnie nie mówimy o tym samym, ale... Ej, jest, jest.
O!
Nice, dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Flash był na lewym, nie? Ej, goni nas.
Prawy przycisk, prawy, prawy przycisk.
Dobra.
Tem slashuj. Da, poczekaj, tu jest ten generator. Ja fiksuję, idź gdzie indziej. Widzę kolejny.
Tam jest tu jest też kolejny.
Tu masz, tu masz, ja idę tutaj.
<clears throat>
Frajerstwo widzę na końcu, ale to poszło w inną stronę.
Dobra, ej, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Ile masz fleszy?
Dwa jeszcze.
Ja też. Zobacz, tu jeszcze był. Nie, gdzie on jest? Tu jest, dobra. Nie. What? Nie, są tylko dwa, ale lipa.
Jest daleko od ciebie, ona idzie zupełnie.
No, cholera, dobrze powiedziane. Dobra, robię piąty.
Dwa, mam tu dwa, mam tu dwa, mam tu dwa.
<clears throat> Kurde. Czy to był tylko jeden? Boże, ale to było głośne. No zajebiście, że mnie... Zajebiście, że mnie gonisz, ty marioneto jedna. Ja pierdzielę.
Zabijacie?
Nie, nie zabija mnie, ale już nie mam fleszy.
Też ja mam jednego. 2, 7 na 10 przynajmniej jest.
Widziałem jej mordę.
8 na 10, 8 na 10, 8 na 10.
O, podświetliło się, które nam zostały.
Mamy to.
Dobra.
Come on. Kończyłem ósmy.
Widzę, gdzie ona idzie.
No ja dostałem jumpscare'a.
Je.
Dobra, ale ty to ugrasz, ty to ugrasz. Bo jak ci jeden został, to git. Dobra, you are dead, weź to mi z ekranu. Gdzie ty jest? O, dobra, ona jest na spawnie, to na spokojnie. No i tutaj dwa jeszcze ten. Dobra, easy, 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 easy.
Proszę. Ale nie mam fleszy, jak mnie zobaczy raz, to GG.
A. Idzie, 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 idzie!
No to kurwa co ja mam zrobić?
<laughs> Zajebiste. O.
Ciekawe.
<laughs>